Dzień dobry widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. W dniu dzisiejszym zajmiemy się Dniem Kobiet organizowanym w Igora Klasie. Akurat tak się złożyło, że jestem w tej trójce i zaj- zajęłam się prezentami dla dziewcząt.
Chodzę do piątej klasy.
Pokażę Wam, co to są za prezenty. Pójdziemy do szkoły, a idzie do piątej, ściemnia.
W tym roku idę do szóstej.
Także zaczynamy. Już Wam pokazuję. Dziewczynkom kupiliśmy takie, takie prezenty. W Action mają takie duże lizaki. Tu jest, e, a w nich pełno lizaków, po czternaście jest, zobaczcie.
A w nich pełno lizaków.
Po czternaście, więc każda dziewczyna dostanie takiego lizaka.
A będą nadal na nas skarżyć.
A nadal skarżą, tak. E, żeby chłopcom nie było przykro, dokupiłam dla każdego po Kinder Country, żeby coś im osłodzić ten dzień.
Nie, nie będzie, ja tam...
Ty nie będzie.
A i wypadł mi wczoraj ząb i...
I co się stało? I dostałem za...
I mama mi dała dychę.
Mama mu dała dychę. Zagulowe, nie?
No.
No i dla pani kupiliśmy takie coś, żeby miała na osłodę.
No i za to w weekend wydam na Red Bulla.
Nie, nie wyda. E, I z taką torbą pójdziemy do szkoły, bo tych dziewczyn jest dziesięć.
Na Monstera wydam.
Wiecie, to te lizaki dużo miejsca zajmują. E, trzeba chłopakowi iść pomóc, bo nie puszczę go samego z tym, bo jeszcze by coś zrobił, nie wiadomo, nie?
Zjadł wszystko bym po drodze.
<laughs> Dobra, teraz Igor się ogarnął, ja się ogarnęłam, to zrobimy sobie śniadanie e, i dopiero, nie? Do szkoły pójdziemy?
Idziemy do szkoły, dostanę uwagę, wrócę.
Nie, nie dostaję ostatnio uwag.
Yy...
Nie dostaję ostatnio. A propos uwag i, yy, i tych dzieci w tej szkole po tym zdalnym, to może sobie później zaczniemy taki temat, jak już Igora odtransportuję do szkoły i mm, zobaczymy, czy macie takie samo zdanie jak ja. Zobaczcie, Igorek nauczył się robić samemu śniadania. Oczywiście te śniadania nie są jakieś wyszukane, bo on i tak y, y, zaczyna płatkami. Nie, Igor?
No.
Co robisz z tym mlekiem? Otworzysz?
No. To znaczy...
Tak.
Biorę te, bo ładnie.
Tak, ten Igora jest garnek. On sobie zagrzeje w tym mleko, nie synu? Nie wylej na bluzę, nie? Bo czasami tak mam, że ubiorę Igora już do szkoły, a on sobie...
A on pobrudzony.
A on się pobrudzi płatkami czekoladowymi. I do przebrania kumpel jest wtedy. Już starczy Igor tego mleka, bo ile? Chyba że mi do kawy, jak już zostanie, to wezmę do kawy.
To zawsze później.
Dobra, dobra, bo nie zjesz tyle. Igor, nie zjesz tyle.
Przecież to i tak jest chyba za mało.
No tak, za mało.
Trzeba dogotować.
Igor mówi, że mu nie będzie przykro, jak dziewczyny dostaną prezent, nie Igor? Starczy, Igor. To jest...
Ja wiem, sam decyduję, ile zjem.
Ja wiem, że ty decydujesz, tylko później ja to wylewam. No i co dalej? Starczy. Starczy i siadaj do śniadania, bo później...
Ja cię sunę, jak to będzie za mało, to dogotuję i się spóźnię.
On się boi, że się... Igor, boisz się, że się nie najesz?
Tak.
Nie bój się. E, nie pobruć bluzy.
No dobra, już nie chcę.
Dobrze, jak Igor je, to ja zrobię na szybko kanapki do szkoły. Donia wstała, uczy się. To zrobimy jej kanapki. Ona lubi suchą krakowską, to dostanie. Taki serek wiejski lubi. Z czym on jest ten serek? Z czosnkiem. Taki sobie wybrała. Damy jej awokado, bo ona lubi. Nie, to to Igor, nie Igor?
To.
To nie lubisz awokado, co?
Ochyda.
No. Ochyda.
Brawo.
Ale Donia lubi, więc Doni zrobimy. Iguś, ładujesz, to już idź, synek, stąd.
Nie, czekaj.
E,
To jest lusterko.
co robisz?
Przyglądałem się.
W telefonie?
No.
Dobra. Zrobiliśmy tej pani kanapkę. Ile ona ma lekcji dzisiaj? W sumie to nie wiem. To jest tej pani. A Igorowi to co, Igor?
To.
Co byś chciał?
Tym samym co zawsze.
Z tym samym co zawsze. Igor dostaje tylko z nutellą, bo z niczym nie je. Robaki mu się zalęgną na pewno. Próbowałam z różnymi rzeczami mu dawać, ale nie zjadł. Więc stoję przed takim, mm, stoję przed takim wyzwaniem. Albo w ogóle mu nie dam, albo dam mu z nutellą, bo z niczym innym nie zje.
Więc żeby przeżył, to dam mu z nutellą, nie? Ma dzisiaj tylko cztery lekcje, więc jak przyjdzie, to już będzie obiad. Jeszcze bajeczkę obejrzy sobie. Nie go. No i tak, moi drodzy, proza życia. Kanapki do szkoły i już. Igorku, weź sobie kanapkę do plecaka, schowaj.
No. Dobra.
To jest twoja. Jeszcze muszę przygotować im wodę. <laughs> Czyli musisz jeszcze raz.
W złą stronę.
W złą stronę. Okej. Daj mi kluczyk. Jedziemy czy idziemy? Bo tutaj taka torba.
Jedziemy.
Jedziemy? Dobra, to trzymaj torbę.
No. Przemek lekko o co ci chodzi.
Lekka?
No. Lekka.
A dasz mi kluczyki od samochodu?
Co?
Klucze od samochodu dasz mi? Dziękuję. Chcę wejść do renty. Dobra.
A dla nas tylko po batonie?
<laughs> Bo to dzisiaj dziewczyn jest święto, nie chłopaków.
Ale one są sześćdziesiątami jeszcze.
I, i go weźmie i pasy zapnie, jak już usiadł, dobra?
Niektóre. No dobra, zapinam.
Dobra, jedziemy. Tu, tu, tu. Pasy, Igor.
Od kiedy ty to masz?
Igor, pasy.
Nie chcę.
On ma blisko do szkoły, to myśli sobie, że blisko to pasów nie trzeba zapinać.
Właśnie, no bo co się może stać?
Trzeba.
Nic się nie może stać.
Zapiąłeś? Zapiął.
Mm. Teraz mi niewygodnie.
Teraz. Mówi się teraz.
Mówi się teraz. Mm.
Zero stopni, słuchajcie.
No, zero na plusie.
Zero na plusie. Zero stopni, jest zimno jak w psiarni. Czapka na głowie, nie Igor. A wraca bez czapki, tylko kaptur nałoży. To i tak dobrze, że nałoży kaptur, chłopak.
Ja mogę jeszcze na golasa wrócić.
Dzisiaj. No, jak mors. Na spodenkach. Zero stopni. Dobra, jesteśmy pod szkołą, zaraz idziemy.
Pod szykołą?
Koło. Mhm.
Nie wiem, dokąd świat zmierza, ale takie krótkie przemyślenia wam powiem. Wychodzę właśnie z, ze szkoły. E, dzieci na boisku biegają bez maseczek. Do szkoły wchodzą w maseczkach, bo to jest część wspólna. Na korytarzu stoją w maseczkach jak takie wytresowane psy, bo panie gonią, uwagami sypią, nie żartują. Za każdy brak maseczki minus pięć punktów jest. Igor ma ich chyba już nie wiem ile, ale wiecie, ja dam mu jedną maseczkę w domu. Nie zawsze ich klasa jest otwarta, bo oni też mają, mogą sobie dokupić. Ale nie zawsze ta klasa jest otwarta. Więc nie zawsze ma możliwość. Więc pani się nie pyta, czy on miał możliwość, minus pięć punktów. Z tych właśnie maseczek i z innych mnóstwo jest uwag. Codziennie są uwagi po prostu o wszystko. O to, że nie wiem, co to jest w ogóle za nie szanuję nauczyciela. Czy to jest subiektywne odczucie? Bo ja nie wiem, żeby on nie szanował. Nie ma czegoś takiego w sobie. Może spojrzał, może odpowiedział, może się pani spojrzenie nie podobało. To jest minus dziesięć. Takich minusów ma sporo. Mówi, że panie są bardzo wrażliwe. Nic nie można odpowiedzieć. Za wszystko jest nie pyskuj. Ale że na przykład coś idzie w drugą stronę i uważa, że pani go nie szanuje, to już jest nie do udowodnienia. Że naśmiewa się z niektórych zachowań dzieci do innych dzieci. Tego już nie ma. Tego już nie ma. Dziecko jest podsumowane uwagą i dziennie, nie wiem, czy w waszych szkołach też tak jest, ale w naszych tak jest. Dziennie około, nie wiem, no akurat wczoraj nie miał w ogóle, ale to są pojedyncze dni. Z reguły to są trzy uwagi, dwie uwagi, cztery uwagi. Ja, zapytam, ja tak się zastanawiam, dokąd to zmierza, bo y, dzieci mogą mieć nieodpowiednie zachowanie. Tylko y, kiedyś, wiecie, nieodpowiednie zachowanie to mieli łobuzy, co rzucali, nie wiem, plecaki do śmietnika i którzy pyskowali do pani tak, wiecie, face to face, bezczelnie i, i, i nie odrabiali prac i w ogóle nie przynosili nic i za, za to im się te uwagi, no naprawdę się nie starali. Ewidentnie rażąco. A ja nie widzę, żeby te dzieci się nie starały i mój Igor nie jest pojedynczą jednostką. E, takich dzieci jest fura po prostu, które dostają tyle uwag. Nie wiem, <laughs> czy to w ogóle jest sens odpisywać i, i każdemu, co się stało, dlaczego i dlaczego ciągle od jednej pani. Nie odpisałam mi w ogóle na to. To takie też jest trochę bezczelne moim zdaniem, bo jak ja do kogoś piszę i zadaję pytanie, to kultura tego wymaga, że powinno mi na to pytanie ktoś odpowiedzieć. Szanujmy się nawzajem, tak? I I ja wiem, że ja jestem matką, ja zawsze stanę po, po stronie dziecka, to jest naturalne. Ale też chciałabym stanąć po stronie prawdy. Jeżeli jest niewarty, okej, należy się jak psu Micha, uwaga. Ale jeżeli to jest przesadzone albo za brak maseczki, nie wariujmy, ludzie. Nie wariujmy. Na Ukrainie ludzi zabijają, dzieci giną, a oni piszą mi uwagę o brak maseczki, naprawdę. To jest po prostu skandal. Ja nie wiem, czy to, yy, czy to w ogóle można tak ciemiężyć dzieci. Takie krótkie przemyślenia Wam właśnie chciałam powiedzieć. Napiszcie mi, czy w szkołach Waszych dzieci też jest taka szalenizna i też tak gonią te dzieci z tymi uwagami i oczywiście krzyczą, wasza klasa jest najgorsza. Nie wiem, ja też miałam taką klasę najgorszą i wszyscy nam mówili, wasza klasa to jest najgorsza. Co to za pojęcie? Ciemno się zrobiło. Idziemy do domu. Słuchajcie, właśnie się uśmiałam sama do siebie, bo e, ostatnio kontrola drogowa była, wiecie, stan trzeźwości kierują, e, kierowców i e, dostałam taki ustnik przed chwilą, właśnie wypadł mi e, z, tore-, z kieszeni. Pan policjant mówi do mnie, jakkolwiek to zabrzmi, proszę dmuchać. <laughs> I tak do tej pory to pamiętam i śmiać mi chce się z tego ustnika, trzeba go wyrzucić już. Okej, zrobię sobie kawę. Wiecie, jak wszystko pojechało do szkoły, to ja sobie zrobię kawę. Tak, teraz jestem sama, Sławomir pojechał. <laughs> Nie, on nie lubi, jak ja tak mówię. <laughs> Ale taka jest prawda, pojechał. Troszeczkę mi ten statyw gdzieś tam ucieka, chyba go podwyżę, żebyście widzieli lepiej. A propos kawy, to miałam sobie zmielić, słuchajcie, już chyba trzeci dzień zapomniałam i jadę na Sławka z kafeterki. Jak zawsze musi się coś wysypać mi. Ulubiony kubek, nie? A grzanki miałam sobie jeszcze zrobić. Kupiłam taki niewymiarowy chleb. I on jest taki niewymiarowy. Tak nie za bardzo mieści mi się tu. No i co? No dobra, niech idzie. Dwie kopiaste łyżki na taki duży kubek to jest moja miara. No i tak, moi drodzy, zrobię sobie grzanki.
I zjem śniadanie w końcu. Dobra, kawę sobie zaparzyłam. Dobra, trochę ją trzeba zamieszać. I doleję troszkę śmietanki. I kawka gotowa. Będzie dobra? Będzie idealna, dobra. Okej. Idę do mojej mamy, bo mówi, że był ktoś u mnie, jak ciebie nie było, to jest u cie, dla ciebie poczta przed domem. No to idę do mamy, muszę ubrać tylko sweter, bo jest mróz. A może nie mróz. Dobra, nie czepiajmy się, zero. Ale na krótki rękaw jednak głupio wyjść z domu, nie? Idziemy zobaczyć, co tam. Widzicie to? To jest właśnie Sławomir. To jest zapewne dla Lusi. To jest dla Lusi zapewne, dla Doni. A to jest dla mnie, no wiadomo, nie? <laughs> Takie kwiatki, widzicie, dostałam. To są frezje? Słaba jestem w kwiatkach, ale nie wiem, co to są za kwiatki białe. No to są różyczki. Zastanawiam się, jak to zrobił, słuchajcie, bo on ma wspólnego maila ze mną i jak zamawia coś z poczty kwiatowej, to ja dostaję maila. A nie dostałam, więc jakoś to sprytnie zorganizował. A Dominika, to wiecie, że to jest najwspanialszy tata na świecie, nie? Ona będzie tak dumna z tego, że chyba pęknie z dumy. <laughs> Sławomir to jest taki tata, że on teraz nie ma tylko jednych <laughs> kwiatów, ma jeszcze drugie kwiaty. Przepiękne. Po prostu mnie zaskoczył. Myślałam, że zorganizujemy sobie ten Dzień Kobiet, jak on wróci. A on mnie zaskoczył. Nie pierwszy raz zresztą mnie zaskoczył. Ja zawsze się czuję zaskoczona i taka trochę... Oj, nie trzeba, nie? Mamy takie coś w sobie, że nie trzeba. E, chyba wszystkie kobiety. No ale jest niezmiernie miło. Winiacza wypijemy, jak wróci Sławomir. A kwiaty są ważne. Kiedyś oglądaliśmy taki film razem, jak mężczyźni, nie pamiętam tytułu, jak wiecie, to podrzućcie. Jak mężczyźni wychowywali, nie wiem, czy jednego chłopaka siostrę, w każdym razie opowiadali jej, co nie jest ważne i mówią do niej tak, kwiaty, a ona mówi tak, kwiaty, kwiaty nie są ważne. A ona mówi dobrze, nie są ważne kwiaty. <laughs> A no więc ja wam mówię, mężczyźni, że kwiaty są jednak ważne. Kwiaty są ważne. Ja myślę, że tak jak większość kobiet, bardzo lubię dostawać kwiaty. Właśnie może z tego powodu, że jest to zbytek. Może z tego powodu. E, wino też jest fajne i Ferrero Rocher też jest fajne, ale zaraz zrobię do niej fotę i wyślę, jest na lekcjach, e, co to na nią czeka. Czy zrobić jej niespodzianki? Nie wiem. Nie, ona będzie miała niespodziankę, ja, jak jej wyślę też. No, to jej wyślę.
Postawiłam Dominice w pokoju na komodzie, niech, niech stoją. Przyjdzie. Tu będą miały chłodniej, bo tu jest okno otwarte. U mnie to jest ciepło na dole. Na biurku ma nawet porządek. Z czego się uczyła? A, z biologii. Ona się ciągle z biologii uczy. A teraz pójdziemy jeszcze do Igora. I jest ciemno u niego. Miał ścielić. O, pościelił. Mówię, synu, będziesz ścielił łóżko już, czy jeszcze? Nie, już będę ścielił. A z reguły zapomina. O, bardzo lubię, wiecie, te roletki. Nie wiem, czy macie te roletki, ale są super.
No sé qué tú ves en mí, mi amor.
Jestem zadowolona bardzo z nich. Pościelił chłopak. Tak po męsku, ale pościelił.
Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quien soy.
Dobra. Dobra, na razie muszę skończyć nagrywać. Coś mi na głos naszło.
Contigo me siento en control.
<clears throat> Yy, zadzwonię teraz do Sławka.
Eres el balance en este mundo poco humor.
On stoi na firmie jakiejś.
Se volvió ese chico que habló en mis canciones.
I podziękuję.
Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré.